Hej, tu Karol z Music Store Poznań. Kontynuujemy naszą serię o gitarach Fender Artist. Dzisiaj chyba moja ulubiona sygnatura. Jest to Jimmy Page Telecaster. Naprawdę piękna gitara, brzmi niesamowicie. Miałem okazję pograć na niej kilka razy. Jest to naprawdę fajne wiosło. Co my tutaj mamy? Jesionowe body, klonowy gryf, palisandrowa podstrunnica. Tak naprawdę o co w tej gitarze chodzi, to przetworniki, które no naprawdę oddają nam klimat Led Zeppelin. Brzmi to niesamowicie, brzmi to pięknie, krzyczy, wrzeszczy i naprawdę aż ciarki idą po plecach. Gitarka w pięknym białym wykończeniu. Tutaj mamy dużo smaczków, które dla kolekcjonerów będą bardzo fajną gratką. Paseczek, jeden chyba z najbardziej znanych wzorów. Kabel, taki oldschoolowy, kręcony i lustereczka. Jimmy Page do swojej gitarze w pewnym momencie przykleił lustereczka. Mamy tutaj też możliwość przyklejenia ich. Oczywiście jest tu diagram, jak to wyglądało u Page'a, ale Fender daje nam dowolność, możemy je przykleić tak, jak nam się podoba i skustomizować ją po swojemu. Naprawdę fajne wiosło. Polecam przyjechać, zobaczyć i ograć.